Cześć, witajcie, Polonez Vlog. Mamy dzisiaj poniedziałek, piękna słoneczna pogoda. Jest godzina 14. Za chwilę udamy się do garażu. Wyciągniemy sobie dzisiaj silnik. Oczywiście sam tego nie zrobię, będę potrzebował pomocy. Dlatego też za chwilę podjedziemy po mojego kolegę, który nam w tym pomoże i będziemy razem działać. Idzie pan inżynier. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu. Dziś w programie Solnik będziemy robić zupę. Hop.
Jest ze mną Stalowa Flota Ognistego Kazimierza.
Dzień dobry. Zapraszam na swój kanał, co ja tam robię, różne dziwne rzeczy z maluchem i dużym Fiatem. I opowiadam o elektronice, elektryce i innych dziwactwach, jakie uda mi się jakby wynaleźć, albo wymyśleć, albo stworzyć, albo odkryć. Zresztą zobaczcie sobie sami, może wam podpasuje, a jak nie, no to trudno.
Polecam, link do kolegi kanału będzie na dole.
Tak.
Idziemy wyciągać silnik.
Dzida.
Idziemy. Odgraciliśmy sobie garaż. Teraz wyciągniemy sobie samochód za pomocą linki holowniczej. Zapiekły się hamulce, także ręcznie jest to trochę utrudnione.
Prosimy o komentarz pana inżynierza.
Już pokazujemy. Postawiliśmy samochód. Zaraz przypniemy sobie linkę holowniczą i wyciągniemy go z garażu. Jak widać, samochód mamy wyciągnięty. Zabezpieczyliśmy sobie burty szmatami, żeby tego nie porysować, nie poniszczyć. Teraz sobie podwiesimy silnik na rurze za pomocą pasów. Jak widać, silnik mamy już powieszony na pasie, na długiej rurze. Tu mamy przygotowaną oponę, także możemy wyciągać.
No i silnik mamy wyciągnięty. Teraz wepchniemy samochód z powrotem do garażu. Przeniesiemy sobie silnik do środka i przystąpimy do sekcji zwłok.
Tak.
Zobaczymy, co się zjebało w tej OHV-ce.
Idzie stanowczo zbyt łatwo. To podejrzane.
Andrzej to jebnie.
Kurwa.
Panie, kto ci dał uprawnienia inżynierskie?
Grażyna, to nie pasuje.
Zdjęliśmy miskę olejową. I już na pierwszy rzut oka widać, gdzie podziały się pierścienie. Proszę bardzo. Tu są resztki pierścieni z trzeciego cylindra. A tu jest reszta. Ale zaraz zdejmiemy wał korbowy. Wyciągniemy sobie tłoki i zobaczymy, jak to wygląda z bliska. Zdemontowaliśmy sobie pompę oleju, przednią obudowę rozrządu oraz tylnią obudowę uszczelniacza. Teraz zabieramy się do panewek.
Tak.
Mamy odkręcone korbowody.
Tak.
Zaraz zobaczymy, jak to wygląda.
Nie.
Taki chuj. Panewka korbowodowa. Nie jest tragiczna jeszcze.
Jak nie brązowa kupa.
Byś widział panewki w tym fatówce albo w tym drugim silniku.
No, ale jak ci zrżnęło się do brązu, to już jest w dupie panewka. Nie ma o czym rozmawiać w ogóle. Następna.
Widziałem gorsze.
Następna z panewka? Tak. Przyssała się.
Przysysała się jak Sasha Grey.
Gorzej. Śrubokręt.
Panie, bo mi wał porysujesz. A nie, on tak idzie na złom.
Siostro śrubokręt.
Był.
Był i się zmył.
O!
Wow!
O!
Wow!
Panie!
Przypalona!
Przypalona. Kobiety lubią brąz.
Robiłeś szaszłyk, nie?
Co ty?
Co ona taka przypalona?
No bo się przypaliło się.
Ale od czego? To musi...
To przez ten molibden.
Bo bi.
No, nie wygląda to za dobrze. <laughs>
No, lekko mówiąc.
Nie no, ja myślałem, że miałem złe panewki w Atu, ale to jest kosmos i tragedia.
A to dopiero druga.
A to jest ten trzeci cylinder.
No!
Niesławny.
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 A jeszcze jedna panewka, nie?
Nie no, ładnie wygląda, super.
A nie, tam jest panewka.
Kolejna paneweczka. Jak?
Średnie.
No to jeszcze by pojeździła.
Nie.
No jak nie?
No, brązowe to do wyjebania.
No dobrze, ale to jeszcze nie jest tragedia. Widziałem gorsze. Na przykład te dwie wcześniejsze.
Tak stukało.
Ta panewka mnie zabiła.
W dziwnych miejscach jest przetarta.
Wał kwadratowy.
No. Ale ewidentnie jakieś opiłki go gnoiły.
Dziwisz się?
Nie.
Dobra, dawaj tą trzecią.
Nie ma panewki. Proszę państwa.
Nie ma panewki.
<laughs> Nie ma panewki. A nie, tu jest żart. Ha, ha, ha. A może jest panewka.
Co jest? Panewka odpadła, co żeś zrobił?
Wow!
O kurwa mać.
Mamma mia! Ho, ho, ho.
Nie, no to jest jeszcze dobra panewka, panie.
<laughs>
To by jeszcze pojeździło milion kilometrów.
Ja, 10 zł.
Nice.
So nice. O, tutaj, proszę państwa, o, proszę. Tutaj jeszcze mamy, o, opiłek.
Reszta panewki.
Dla opiłki, ja, wi, wi, wi.
No dobrze.
Dobra, pojebane.
Dobra pan, targaj to do góry.
3, 2, 0. O!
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 Się wystrało się.
Coś tam spadło, gdzie to położyć?
Czekaj.
Już
Panewki mamy zdemontowane. Obraz nędzy i rozpaczy. Możemy teraz powyciągać sobie tłoki. Trzeci sławny tłok. Pierścienie w kawałkach.
Oj.
Wszystkie się rozleciały?
Tego jednego, ten się zakleszczył chyba.
Tu jest kawałek.
Jeden, drugi.
Kibel. Pęknięte.
Oj. Jeden jest.
No. Także wszystko już wiadomo.
On się o próg rozwalił. Tu.
Pierścienie się rozsypały. W drobny mak.
Tu masz progi, zaraz ten wystrzeli. Tu.
Dobra, wyciągnij sobie jakiś dobry, zobaczymy z ciekawości, jak wygląda. No te są sprężyste, jeszcze się trzymają.
No ten pierwszy w tym trzecim to się zakleił to.
Kupy.
Dobra, wszystko jasne.
Syf kiła i mogiła. Też jest porysowany. Mniej. Ale tych tragedii nie ma. Tak więc, drodzy Państwo, jak widzicie, podsumowanie. Pierścienie na trzecim cylindrze nie istnieją i panewki wszystkie, jakie są w samochodzie, dostały w dupę. Dlaczego tak się stało, tego nie wie nikt.
Tak jak pan inżynier mówi, panewki wyglądają następująco. Tutaj mamy resztki panewki, resztki pierścieni. No, niestety. Na dzisiaj kończymy robotę. Następnym razem zaczniemy montowanie wspomagania. Główne komponenty wspomagania mamy przygotowane. Mamy przekładnię, mamy wałek kierowniczy, mamy gumę do grodzi, tutaj jest część przewodów. Mamy dorobione koło pasowe. Jest to oryginalne koło pasowe z wtrysku Boscha, ale zostało przetoczone. Został zlikwidowany pierścień i zostały dorobione znaki do ustawiania zapłonu. Tymczasem trzymajcie się i do następnego razu. Cześć.
Siemano.